Siemanko, ja jestem Benek i witam Was na kanale I T Hardware w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia. Najpierw zaczniemy sobie od takich szybkich strzałów ze świata technologii, co tam się dzieje, co Chińczycy przemycają do Chin. E, później przejdziemy do tego takich ogólnych rzeczy technologicznych, później to, co najbardziej lubimy, czyli nowe procki, karty graficzne. Następnie e, kwestie takie gamingowe, gdzie między innymi będą konsole nowe Nintendo Switch dwa i PlayStation pięć Slim, no i troszeczkę ze świata gier, a później, później wy zostawiacie suba, chyba że zostawicie go teraz. A my zaczynamy to podsumowanie newsów od trzydziestu dwóch tysięcy dolarów w dyskach S S D owiniętych dookoła paska. Tak, w ten sposób przemycają, to są dyski M dwa, sto trzydzieści tysięcy złotych. Przemyca się do Chin całą masę sprzętu, to wszystko ze względu na oczywiście ograniczenia czy też embarga nakładane przez różnych partnerów Stanów Zjednoczonych na Chiny. W ten sam sposób aż trzysta sześć procesorów Intela ziomuś przemycał identycznie, przywiązane do paska. A cóż, uda się, będzie gruba kasa, nie uda się, no to w sumie nawet nie wiem, co oni tam robią, ale podejrzewam, że w Chinach można za to mocno beknąć. Teraz przechodzimy do Apple. Do Apple, w którym być może w najnowszych iPhone'ach zabraknie jednej z ciekawszych funkcji. Moim zdaniem to jest funkcja, która na minus, ale dużo osób upatrywało w niej czegoś fajnego, a mianowicie haptycznych przycisków. Koniec z fizycznymi przyciskami, widać nie tylko przemysłu samochodowego to dotyczy, ale też wszystkie boczne przyciski miałyby dostać haptykę w iPhone'ach. Wygląda na to, że to się nie wydarzy. Natomiast wydarzą się większe baterie i to zmiana na ogromny plus, ponieważ każdy z nadchodzących modeli iPhone'a piętnaście dostanie większą baterię i to około o dziesięć procent. Począwszy od najsłabszego iPhone'a piętnaście poprzez iPhone'a piętnaście plus, piętnaście Pro i piętnaście Pro Max, który też będzie być może nazywał się iPhone'em piętnaście Ultra, więc ogromny plus za mocniejszą, większą właściwie baterię, no ale czas pracy niekoniecznie musi być dłuższy ze względu oczywiście standardowo na mocniejsze procesory, które prawdopodobnie będą miały większy apetyt na energię. Jak jesteśmy jeszcze przy Apple, no to Vision Pro i gogle w rozszerzonej rzeczywistości e, miały być na początku dostarczone w ilości miliona sztuk w ciągu pierwszego roku. Na chwilę obecną wygląda na to, że Apple złożyło zamówienie tylko na sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu tysięcy sztuk, więc zaledwie kilkanaście procent tego, co miało być początkowo założone. Ponoć te gogle nie są zbyt łatwe w produkcji, nawet Micron musiał produkować specjalne kości pamięci dedykowane dla tych gogli, żeby to dało się tam gdzieś wszystko poupychać, całą tą elektronikę. No cóż, na pewno będzie to bardzo ciekawy produkt i przyznam szczerze, nie mogę się doczekać, jak wyląduje na rynku, czy cokolwiek w rynku wirtualnych gogli, wirtualnej rzeczywistości, rozszerzonej rzeczywistości te gogle zmienią. Ja szczerze mam nadzieję, że tak i że te technologie zaczną się dużo dynamiczniej rozwijać.
Teraz przechodzimy do Chin i ich przeróżnych y, wojenek, ale najpierw wojna z systemami operacyjnymi, ponieważ Chiny wypuszczają OpenKylin, e, czyli mm, system operacyjny, który miałby konkurować z Microsoftem i ich Windowsem oraz Apple i ich macOSem. Tak, nikt nie wspomina tutaj o Linuxie, no bo jakby to nie jest żadna większa firma za to odpowiedzialna, też użytkowników na świecie nie jest aż tak dużo. No i przede wszystkim sam ten system operacyjny stoi oczywiście na jakiejś dystrybucji Linuxa. No nie sądzę, żeby on zawojował świat w jakikolwiek sposób, zwłaszcza że wydaje mi się, że większość użytkowników spoza państwa środka będzie patrzeć dość nieufnie na system operacyjny z Chin. No Chiny też patrzą nieufnie na przeróżne sankcje, które ich dotykają i w związku z tym wystosowują swoje sankcje. W tym momencie ograniczyli oni eksport złóż galu i germanu. Powiecie, ale co, co nas to obchodzi? A no to nas to obchodzi, że to są kluczowe, kluczowe pierwiastki w produkcji wszelkiego rodzaju półprzewodników oraz na przykład baterii też do samochodów. Jest to odpowiedź bezpośrednia na ograniczenie przez Holandię i importu do Chin i eksportu do Chin, przepraszam, importu przez Chiny maszyn litograficznych, ponieważ Holandia słynie z produkcji tych najbardziej nowoczesnych maszyn litograficznych używanych przez większość firm do produkcji przeróżnego rodzaju procesorów i półprzewodników. U S A chce w związku z tym odciąć Chiny od swoich usług chmurowych, no usług chmurowych firm ze Stanów Zjednoczonych właśnie w odpowiedzi na te ograniczenia eksportu. No, wojna trwa w najlepsze. T S M C samo w sobie nie obawia się ograniczeń eksportu tychże metali przez Chiny. Wiecie, ten eksport, ten łańcuch dostaw cały czas będzie nieprzerwany, on będzie płynął, będzie po prostu cieńszy, więc ten strumień tych metali ziem rzadkich będzie mniejszy. T S M C i tak ma w opór zamówień, więc w najgorszym wypadku po prostu pójdą z cenami w górę, nikt z nich nie zrezygnuje, a oni dalej będą liczyć zyski, więc wygląda na to, że prawdopodobnie dlatego za bardzo się tego nie obawiają. Unia Europejska natomiast obawia się o swój rynek półprzewodników, chce go zabezpieczyć na wszelkie możliwe sposoby. W poprzednich tygodniach mówiliśmy o Intelu budującym fabrykę w Niemczech, e, składankę w Polsce i tak dalej, i tak dalej, inwestujących na szeroką skalę w Europie. Samo T S M C też zamierza inwestować w Europie, ale oprócz tego Unia Europejska zamierza podjąć się współpracy z Japonią i komisarz rynku wewnętrznego Thierry Breton właśnie przebywa w Japonii i tam w tych jakby bierze udział w rozmowach w tej sprawie, żeby razem wspomóc ten rozwój, ponieważ Japonia też chce bardzo mocno swój rynek półprzewodników zacząć rozwijać. Kiedyś przodujący w tym naród, a w tym momencie już zepchnięty na margines przez Chiny, przez choćby Tajwan, T S M C No i oczywiście przez gigantów z Korei jak Samsung czy też Intela ze Stanów Zjednoczonych. Na chwilę obecną e, żadna znacząca bardzo firma z Japonii się nie wywodzi. Oczywiście mają tam takie firmy, mają know-how, no ale muszą teraz postawić na to troszeczkę więcej, żeby zwiększyć swoje udziałki, udziałki, udziały w globalnym rynku i Unia Europejska też zamierza to robić, więc mają wspólny cel i pewnie wspólnie będą do niego dążyć. A Mark Zuckerberg dąży do tego, żeby zaorać Elona Muska i to nie tylko w freak fightowej walce, która ponoć ma się pomiędzy nimi wydarzyć. Jestem ciekawy, czy w ogóle kiedykolwiek do tego dojdzie. Z tego co wiem, Zuckerberg trenuje znacznie dłużej, no ale Elon to też kawał chłopa, więc to by mogła być ciekawa walka, natomiast na chwilę obecną Elon przegrywa na pewno walkę na polu debiutu ze strony Zuckerberga, a mianowicie Threads, czyli aplikacja konkurencyjna dla Twittera. Debiutuje i już w pierwszy dzień zdobyła trzydzieści milionów użytkowników. Na chwilę jak ja to nagrywam, to jest ich ponad sto milionów, dosłownie w kilka dni. Jest to aplikacja najszybciej zdobywająca użytkowników w historii. Do tego stopnia Elon się zdenerwował, że oskarża Metę, właściciela Threads, właściciela Facebooka, o to, że rzekomo pracownicy, którzy mieli know-how z Twittera zaczerpnięte, tworzyli tą aplikację. Ja Wam powiem, że w dzisiejszych czasach, będąc takim gigantem jak Meta, raczej nie trzeba e, podkradać kogoś, żeby nam coś pokazał. Myślę, że na swoją e, jakby własną rękę będą w stanie coś takiego utworzyć i byli w stanie coś takiego utworzyć. No i Elon się zrobił zazdrosny, bo wyłożył czterdzieści miliardów na Twittera, który na chwilę obecną zaczyna coraz bardziej kuleć. No i troszeczkę się wścieka nasz ekscentryczny miliarder, a samo Threads, żeby było śmiesznie, nie jest nawet dostępne na całym świecie. E, nie jest dostępne na przykład w Polsce, w ogóle w Europie nie jest dostępne. No, wszystko jest związane oczywiście z tymi e, prawami do y, udostępniania danych i tak dalej, i tak dalej, a już ma grubo ponad sto milionów użytkowników. Być może nawet jak to oglądacie, to z dwieście albo i trzysta milionów, więc przyznam szczerze, nieźle im idzie. Teraz już tematy czysto hardware'owe, a mianowicie chcecie kupić dysk S S D? Ponoć mają jeszcze bardziej stanieć. Co prawda, w związku z tymi doniesieniami, Gal, e, German i tak dalej, no wydawałoby się, że może jeszcze nie, ale przyznam szczerze, te e, ograniczenia eksportu dopiero w dłuższej perspektywie będą wpływać na rynki, a na chwilę obecną TrendForce szacuje, że o kolejne trzynaście około procent będą te ceny dysków S S D spadać. To jest niesamowite, bo i tak dyski S S D są już w tym momencie tak tanie, że Niemalże, znaczy nie niemalże, cena jednego gigabajta dysku S S D zrównała się z ceną jednego gigabajtu dysku H D D, więc to jest absolutnie niesamowicie. Jeżeli chodzi o te większe pojemności, tam cały czas cena jest na korzyść dysków H D D, no ale jeżeli weźmiemy pod uwagę komfort korzystania z dysku S S D, no to praktycznie dopiero powyżej ośmiu terabajtów, właściwie powyżej czterech terabajtów, do czterech terabajtów jeszcze znajdziemy tanie dyski S S D, które mogą nam zastąpić dyski H D D, ale jak już lecimy w wyższe, mm, woluminy, no to wtedy dyski H D D cały czas są niezastąpione, ale moim zdaniem i tak mamy już piękne czasy, jeżeli chodzi o zakupy dysków. Natomiast piękne mamy czasy, jeżeli chodzi o zakup pamięci RAM, ale czy one będą cały czas takie piękne, ponieważ producenci rzekomo mają przetrzymywać zapasy w magazynach po to, żeby zwiększyć ich cenę. Powiem Wam szczerze, to jest normalne, yy, znaczy to nie jest normalne, ale to jest często stosowana praktyka przez przeróżnych producentów, chociaż mimo tego, mimo tej taktyki nadal w drugim kwartale tego roku, czyli w obecnie już praktycznie się chyba kończącym kwartale, te ceny cały czas nawet do okolic dwudziestu procent będą spadać, ale już w przyszłym kwartale, w trzecim kwartale widzimy znaczny spadek tej dynamiki spadków, bo zaledwie trzy do ośmiu procent na D D R cztery i zaledwie do maksymalnie pięciu procent na D D R pięć będą te spadki, no ale co najważniejsze, cały czas będą. A później mam nadzieję, że jakieś antymonopolowe urzędy dobiorą się do dupy producentom pamięci i zakażą im praktyk, które by te ceny sztucznie windowały, albo jakichś zmów cenowych, bo one też mogą występować. Teraz już procesory i procesory A M D, a konkretnie Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset X trzy D. Procesor, którego niestety w Polsce za bardzo nie zobaczymy. Procesor o bardzo fajnej wydajności został, e, przetestowany przez Nexus Hardware, e, Hardware Nexus, a nigdy nie wiem, jak on ma na imię, Steve'a. Przez Steve'a zostały przetestowane i generalnie wydajność tych procesorów bardzo nieźle się prezentuje, chociaż cena, przyznam szczerze, nie wygląda najkorzystniej, bo około tysiąc dwieście złotych. No tak naprawdę dopłacając dwieście złotych mamy już dwa rdzenie więcej w Ryzenie siedem pięć tysięcy osiemset X trzy D, więc ta cena nie wygląda jakoś szałowo. No i dodatkowo przez pryzmat tego, że i tak to będzie dostępne ponoć tylko w Stanach i to w kilku sklepach w Stanach, no to powiem Wam szczerze, jest to absolutnie z naszego europejskiego punktu widzenia wiedza niemalże bezużyteczna, ale ja po cichu liczę, że te procesory jednak dobrze się w Stanach sprzedadzą i dzięki temu trafią na nasz europejski stół, jeżeli chodzi o hardware. A na pewno prawie trafi na ten stół Ryzen pięć siedem tysięcy pięćset F. Czemu F? No tutaj jak u Intela F, bo bez zintegrowanej karty graficznej. Kiedyś Ryzeny mia-, miały, po prostu nie miały zintegrowanej karty graficznej. W serii siedem tysięcy ją mają, e, już natywnie, więc, e, tutaj A M D musi stosować tego typu dopiski. Ciekawy jestem, dlaczego tak samo jak u Intela. Czy oni się dogadują, żeby to były takie same oznaczenia, czy o co chodzi?
Natomiast ma być on tylko o dziesięć dolarów tańszy od siedem tysięcy sześćset, jednocześnie posiadać niższe taktowanie, więc powiem Wam szczerze, żadna oszczędność. Wydaje mi się, że jest to taki produkt typowo dla jakichś składaczy takich komputerów O E M-owych. W związku z tym tam będzie każdy dolar na wagę złota i być może tam będą się te procki sprzedawać. Natomiast na rynku konsumenckim, jeżeli cena faktycznie będzie wynosić tylko dziesięć dolarów, to warto dopłacić te około czterdzieści pięćdziesiąt złotych, żeby mieć zintegrowaną kartę graficzną, nawet w razie czego. No i nawet te sto me-, sto me-, sto? Tak, sto megaherców więcej na rdzeniu, więc no produkt taki, bym powiedział, średni. No ale Ryzen trzy pięć tysięcy sto może być dobrym produktem, pod warunkiem, że będzie dobrze wyceniony. Na chwilę obecną cztery tysiące sto, ostatni Ryzen z tej serii, kosztuje około dwieście pięćdziesiąt złotych i powiem Wam szczerze, jeżeli ten odświeżony Ryzen trzy na Zen trzy miałby zawojować rynek, musiałby kosztować około trzystu, trzystu pięćdziesięciu max złotych i wtedy miałby szansę gościć w naprawdę budżetowych zestawach komputerowych, bo już w okolicy czterystu, pięciuset złotych, ba sześćset złotych to już mamy Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset, więc tam już w ogóle te, te, te powyżej pięciuset złotych ten procesor nie ma szans. Do pięciuset złotych wydaje mi się, że też mamy lepsze propozycje, choćby z serii i pięć, serii czterysta. Natomiast no, niżej, czyli trzysta złotych, tam już się robi wąsko i ten procesor naprawdę mógłby tamten przedział cenowy zawojować, zwłaszcza że będzie go można posadzić na płytach pod A M cztery. I powiem Wam szczerze, no to może dać nam takie fajne podstawy do bardzo budżetowej podstawki. E, jeszcze do tego wliczając coraz mocniej taniejące D D R cztery, to powiem Wam szczerze, może być nieźle. A jak go kupicie, no tego może nie, bo to seria pięć tysięcy, ale wspomnianego wcześniej Ryzena pięć siedem tysięcy pięćset F, no to dostaniecie darmowego Starfielda. Podobnie jak do wszystkich innych procesorów z serii siedemset i do kart graficznych prawdopodobnie też, ponieważ Starfield, no, gra wyczekiwana przeze mnie i przez chyba wiele osób, e, produkowana przez Bethesdę, no ma, powstaje we współpracy z A M D, w związku z tym będzie dorzucona gratis do ich sprzętu. No te gratisy w postaci takich gier typu triple A zawsze są zacne. Nawet jak ktoś nie chce grać w tę grę, zawsze może kodzik odsprzedać i zawsze to będzie ta stuwa w kieszeni. No a Intel, bo teraz do niego przechodzimy, czyżby porzucił swoją, em, swoją litografię na rzecz trzech nanometrów od T S M C? Na chwilę obecną mieliśmy takie przecieki, jakoby e, tylko część procesorów najnowszej generacji typu Arrow Lake powstawała, no i Meteor Lake, który nadejdzie już też na jesień tego roku, ale jest to tylko i wyłącznie układ laptopowy i tam trafi G P U prawdopodobnie produkowane przez T S M C. Podobnie też miało być w, w procesorach desktopowych. No ale zaczynają się plotki, że być może Arrow Lake będzie produkowany faktycznie przez, e, T S M C. Wydaje mi się, że jednak nie, że nie będzie to całościowa produkcja, em, że nadal ten core, czyli ta, ta główna część procesora w postaci właśnie rdzeni, z wyłączeniem zintegrowanej karty graficznej, przeróżnego rodzaju portów i interfejsów, będzie produkowana przez Intela, a pozostałe komponenty właśnie przez T S M C w ich technologii trzech nanometrów. No Arrow Lake już ma też powstawać w technologii Intel trzy. No a jak już jesteśmy przy Intelach, to oczywiście Raptor Lake Refresh, czy też Arrow Lake. No, mamy troszeczkę nowych przecieków. Wiemy, że Arrow Lake pojawią się pod koniec przyszłego roku i, i fajnie by było, jakby ta data została utrzymana. Raptor Lake Refresh to jest październik tego roku nam się pojawią. Arrow Lake'i mają dostać sporego boosta, jeżeli chodzi o wydajność zarówno i G P U, jak i ogólnie samego procka, ale i Raptor Lake'i w najnowszych przeciekach pokazują, że mają dostać więcej rdzeni, czy to mocnych, czy słabych, w zależności od konfiguracji. I powiem Wam szczerze, szykuje się nawet ciekawy refresh. Razem z Raptor Lake Refresh pojawi się Meteor Lake. I tutaj, co ciekawe, mamy procesory z serii czterdziestoopięciowatowych procesorów czternastordzeniowych, sześć rdzeni performance, no to mamy też czterordzeniowe rdzenie performance, ale połączone one są z ośmioma rdzeniami Xe od Intela. osiem rdzeni Xe ma też karta graficzna Intel A trzysta osiemdziesiąt, desktopowa karta graficzna. Tu oczywiście będzie ona miała niższe T G P, ale tu nadal wydaje mi się, że finalnie będzie potężna integra, która komfortowo pozwoli nam śmigać w rozdzielczości Full H D. Powiem Wam szczerze, nie mogę się doczekać tych procków laptopowych bardziej niż nawet Raptor Lake'ów Refresh, których z dnia na dzień coraz bardziej też nie mogę się doczekać. Tych przecieków jest coraz więcej i coraz ciekawsze. Oczywiście datę już Wam podałem, jest to październik, mniej więcej na przełomie, e, tutaj gdzieś była data, to nie jest aż takie istotne, ale na przełomie szesnastego i dwudziestego drugiego października mają się procesory Raptor Lake Refresh pojawić. No cóż, czekamy, tych doniesień o tych procesorach będzie teraz coraz więcej i ja Wam będę o tym oczywiście uprzejmie donosił. Podobnie też jak donoszę Wam o R T X trzydzieści pięćdziesiąt w procesorze Intela. Nie, nie, to nie R T X trzydzieści pięćdziesiąt, a nowa zintegrowana karta graficzna, o której wspomniałem kilka newsów wcześniej, która ma zagościć właśnie w Arrow Lake'u. Co prawda ma ona mieć wydajność trzydzieści pięćdziesiąt, R T X trzydzieści pięćdziesiąt, ale w tym najsłabszym warta-, wariancie, zaledwie trzydziestopięciowatowym, oczywiście występującym w konfiguracji najczęściej mobilnej, czyli w laptopach, ale mimo wszystko integrał wydajności trzydzieści pięćdziesiąt, no powiem Wam szczerze, no nie mogę się tego totalnie doczekać. To będzie coś naprawdę ciekawego. Wyobraźcie sobie te takie miniaturowe nuki z kartą graficzną, w którą bezpośrednio, bez problemu pogracie sobie w rozdzielczości Full H D. Ja totalnie nie mogę się tego doczekać. Na pewno będzie to coś ciekawego. A wydaje mi się, że Nvidia na to tak nie czeka. Wręcz doszły nas przy, przy, przecieki ostatnio, jest to plotka, jakoby Nvidia miała swoim partnerom, wiecie, tym, którzy produkują dla nich karty graficzne i którzy zarabiają na kartach graficznych Intela, przepraszam, Nvidia srogie pieniądze, zabraniać współpracy z Intelem. Na takiej zasadzie, jeżeli wyprodukujecie karty Intela, to nie myślcie sobie, że my przyślemy Wam GeForce'y. No i wiecie, takie M S I, Asus, Gigabyte, czy te większe firmy, które no gro zysków czerpią ze sprzedaży jednak GeForce'ów, no w życiu nie zdecyduje się na Intela. Jest to nieczysta gra ze strony Nvidia, oczywiście, jeżeli jest to prawda. Natomiast dochodzą nas takie słuchy, a nie jest to jakby pierwsza monopolistyczna zagrywka ze strony Nvidia, bo jak ktoś słyszał i pamiętał GeForce Partner Program, on też był bardzo kontrowersyjny do tego stopnia, że Nvidia w pewnym momencie się z niego wycofała. Mam nadzieję, że to nieprawda, a jeżeli nawet prawda, to że Intel znajdzie producentów, tak jak znalazł choćby ASRocka. Ja sam testowałem kartę graficzną ASRocka od Intela. Bardzo fajną, bardzo ciekawą, bardzo dobrze wykonaną. W ogóle te karty Intela są bardzo dobrze wykonane, przynajmniej które ja miałem w ręce. Więc na takiej fali wznoszącej, jeżeli Intel by był i, i karty zaczęły się dobrze sprzedawać, to wszystkie świeże firmy, które zdecydują się z nim współpracować, też na tej fali mogą wypłynąć. I wydaje mi się, że to bardzo dobra decyzja ze strony ASRocka, że zdecydował się na tą współpracę. A jak jesteśmy przy kartach graficznych, to patrzcie, jaką wielką krową potencjalnie może być R T X, czy to czterdzieści dziewięćdziesiąt Ti, czy też R T X Titan, aczkolwiek ja podejrzewam, że raczej będzie to czterdzieści dziewięćdziesiąt Ti. Już niejednokrotnie Wam to pokazywałem na łamach ithardware i swojego też kanału, pionowo sloty umieszczone i potężna czteroslotowa karta graficzna. Wow, naprawdę kawał bydlęcia. Jak to wejdzie, to ja nie wiem, trzeba będzie na podnośniku do samochodu to trzymać w obudowie, żeby nie urwało całej płyty głównej. A jak jesteśmy przy kartach Nvidia, bo cały czas przy nich zostajemy, to mamy czterdzieści sześćdziesiąt Ti, którego znamy datę premiery, ma ona nastąpić za sześć dni, osiemnastego lipca. I niestety, albo stety, e, nikt nie chce tego recenzować. Znaczy, myślę, że dużo osób chce to zrecenzować. Ja sam bym chciał to zrecenzować, ale Nvidia ani nie kwapi się do wysyłania, ani jej partnerzy nie kwapią się do wysyłania tych kart do recenzji. Dlaczego? Ponieważ ta karta ma kosztować tylko dwieście złotych mniej od ewidentnie mocniejszej czterdzieści siedemdziesiąt. E, wyceniona na dwa tysiące sześćset złotych. No, przyznam szczerze, nie wróżę jej dobrego debiutu. Później, jak jej cena spadnie w okolice dwóch tysięcy złotych, wydaje mi się, że może być wręcz hitem. Ale w tej cenie debiutującej dwa tysiące sześćset złotych zdecydowanie, zdecydowanie nie sądzę, żeby coś z tego wyszło. Nintendo Switch, bo o tym Wam mówiłem, że też wspomnę.
Ponoć już następca, czyli nie wiem, Nintendo Switch dwa, czy jakkolwiek ta konsola będzie się nazywać, już w rękach ponoć deweloperów. I to nie chodzi o to, że być może jest to finalna wersja tej konsoli. Nie, nie sądzę, ponieważ deweloperom wcale nie jest potrzebna finalna wersja handhelda. Im jest potrzebny taki eval board, na którym będą mogli rozwijać gry, tworzyć gry, który będzie pokazywał wydajność tejże platformy. Tydzień temu mówiłem Wam, że Microsoft wysprzęglił się z wydajności tej konsoli i ponoć ma ona być w okolicach PlayStation cztery, więc tutaj taka prawdopodobnie płytka rozwojowa trafiła do jednego z twórców gier w Hiszpanii i oni już być może mogą na takiej właśnie, e, takim prototypie pracować. E, jeżeli pamiętacie albo nie pamiętacie, to o prototypy PlayStation pięć i przeróżne zdjęcia tej konsoli wyciekały na rok, nawet na więcej niż rok przed premierą samego Playaka. Wyglądały zupełnie inaczej niż finalny Playak. No ale sam hardware jak najbardziej się zgadza. Ostatnio nawet był news, tu go nie wrzuciłem akurat, ale był na I T Hardware News, że taki prototyp został wystawiony na sprzedaż za naprawdę grube pieniądze. Więc skoro już te prototypy są u twórców gier, to znaczy, że być może za niedługo, za rok, najpóźniej za dwa lata Nintendo Switcha dwa zobaczymy. Gdybyśmy go w przeciągu dwóch lat nie zobaczyli, byłbym bardzo zdziwiony. Zdziwione też musiało być PlayStation, jak Microsoft ujawnił cenę ich konsoli następnej generacji, znaczy nie następnej generacji, obecnej generacji, bo mowa tu o PlayStation pięć Slim, który będzie kosztował dokładnie tyle samo, ile wersja bez napędu. Prawdopodobnie konsola będzie miała, będzie mniejsza i będzie miała poprawiony układ chłodzenia. Czekam, ciekawy jestem, czterysta dolarów może wyglądać całkiem ciekawie. No cóż, zobaczymy. Ta konsola też ma ponoć dostać opcjonalny, dołączany napęd, który mam nadzieję, że będzie też obsługiwany przez inne konsole i do na przykład wersji digital też będzie go można dokupić. Na pewno kupić na PlayStation pięć, ani na żadne PlayStation prawdopodobnie nie będzie dało się The Elder Scrolls sześć, bo jest produkowany przez Bethesdę, która należy do Microsoftu i przy okazji właśnie trwającego procesu Microsoftu z Federalną Komisją Handlu. By the way, na chwilę obecną, jak to nagrywam, już wiemy, że Microsoft ten proces wygrał e, i będzie jak najbardziej w Stanach Zjednoczonych mógł przejąć Activision Blizzard, ale w trakcie tego procesu wyszło, że The Elder Scrolls sześć być może zadebiutuje już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Już, mówię już, bo pierwotna data to dwa tysiące dwudziesty ósmy, ba, wręcz padły słowa, że nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, a teraz dwa tysiące dwudziesty szósty, jeżeli to byłaby prawda, to za trzy lata.
Po ilu? Po piętnastu latach doczekamy się następcy Skyrima i myślę, że będzie to legendarny wręcz tytuł. No i na samym końcu Microsoft i kolejna, kolejna sprawa antymonopolowa, tym razem na europejskim rynku, założona przez Salesforce, czyli właściciela Slacka. Chodzi tutaj o takie praktyki monopolistyczne, jeżeli chodzi o Teamsy przez Microsoft. Microsoft włączył Teamsy do e, pakietu e, nie Windows, Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli tych wszystkich usług przez Microsoftu, żeby wiecie, jak najwięcej wciskać tej usługi przeróżnym korporacjom. No a Salesforce twierdzi, że tak nie może być i że żądają rozdzielenia tych dwóch usług i wycenienia uczciwego zgodnie z ceną rynkową, konkurencyjną, tak żeby, wiecie, nie była ona za niska i przez to prowadziła do zbyt dużej sprzedaży tego narzędzia, co za tym idzie dominacji na rynku takich właśnie telekonferencji, które, jak wiecie, opanowały świat w ciągu ostatnich dwóch lat, e, czyli wyłączenia tej usługi i wycenienia jej uczciwie, to znaczy wyżej. <laughs> Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj, więc kończymy i to jest ten moment, o którym wspominałem na początku, gdzie Wy zostawiacie suba, a ja życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się za tydzień w kolejnym podsumowaniu newsów. Do zobaczenia. Cześć!